Mnie ogólnie Sejm bawi, jak wchodzą na mównicę, że prawa kobiet, prawa kobiet, płaca równa, bla bla bla, luka, bzdury kompletne, wszystko. Że będziemy prawa wprowadzać i tak dalej, będzie walczyć o prawa kobiet. Nie, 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 pamiętajcie, lewica nie walczy o prawa kobiet, że one rzekomo jakieś nie mają. Jedyne, o co walczą, to to, żeby odbierać prawa mężczyzn i dawać więcej przywilejów samicom, bo sami lewicy nie chodzi o równość. Lewicy jedynie chodzi o to, żeby kobiety miały więcej przywilejów kosztem niższych praw dla mężczyzn. Zobaczcie na przykład artykuł trzydziesty trzeci. Samice i mężczyźni w Rzeczypospolitej Polskiej małe, mają równe prawa w życiu rodzinnym. <laughs> Tak, tak, no dokładnie. Dokładnie, mężczyźni mają równe prawa w życiu rodzinnym, no, no, dokładnie, tak, no, mają równe prawa w życiu rodzinnym, politycznym, no, no, dokładnie, społecznym, tak, mam równe prawa i gospodarczym. Żeby było zabawniej, tu samice mają więcej przywilejów. E, tak w skrócie, jeśli chodzi o sądy, masz członka, jesteś na straconej pozycji. Ale dalej czytajmy. Kobiety i mężczyźni mają w szczególności równe prawa do kształcenia, zatrudniania i awansów, do jednakowego wynagrodzenia za pracę jednakowej wartości, do zabezpieczenia społecznego oraz bla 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 bla. O jakie prawa walczy lewactwo, skoro to jest zagwarantowane konstytucją i mają to? To jest nierozumienie tego, że pewne różnice nie wynikają stąd, że samicy za, to, za tą samą pracę płaci się mniej, bzdura kompletna, za gorszą pracę co najwyżej dostaniesz mniej. Na przykład czemu piłkarz dostaje więcej, a ta samica, która gra w piłkę nożną, dostaje mniej? Ponieważ mężczyzna jest lepszy, dzięki czemu więcej oczu jest kierowanych na grę mężczyzn, ponieważ mężczyźni rywalizują na wyższym poziomie, przez co jest więcej reklamodawców i udział zysków jest większy dla graczy i klubów. Jakoś nie słyszeliście, żeby samice szukały równych praw w kanałach, nie słyszeliście, żeby szukały równego wynagrodzenia przy wywozie śmieci, nie, nie słyszeliście tym bardziej, żeby samice krzyczały o równym wynagrodzeniu z OnlyFansów. Raptem jeśli chodzi o OnlyFansy, to samica już raptem kontaktuje, że no ej, popyt podaż, no więcej mam, to więcej mi płacą, to więcej mam, no hej, no pf, pf. Raptem ona kontaktuje, jak to działa. To jest w ogóle fascynujące, czyż nie? Tam, gdzie ona ma korzyść, to ona już raptem wie, co, jak działa rzeczywistość. Nie, niebywałe. Mm. Jakoś nie próbują szukać tam równości, żeby no ej, no skoro samice na O F-ie zarabiają więcej, to powinny zyskami, w sumie część tych zysków powinny dać mężczyznom, żeby wszyscy mieli porówno, prawda? Podo- podobnie samica, która jest tam gdzieś na dole, która ma na przykład jednego subskrybenta i, i jej wartość jest pięć dolarów na, na tego jednego. I taka, która ma dziesięć tysięcy takich, no powinny się wszyscy porówno podzielić, żeby każdy miał równiutko, oczywiście, no, no, no jak, no, no przecież chyba tak, prawda? No, jakoś tam o, o równości nigdzie nie krzyczą.